O, co robisz ciekawego, Marzenko?
Dzisiaj krówki.
Ale jak?
Prosty przepis, tylko 3 składniki. Szklanka cukru, szklanka mleka, 1/4 kostki masła, no i cukier waniliowy, swojski.
Jak z tego ci wyjdą krówki, to tu mi kaktus wyrośnie.
Wszystko razem ląduje teraz w garnku. Mleko, zamiast cukru trzcinowego może być biały. I 1 czubata łyżka cukru waniliowego.
I to są już te twoje krówki?
Puknij się, teraz to gotujemy na małym ogniu do momentu, aż powstanie jednolita masa.
Coś w te krówki mi się nie chce wierzyć tym razem.
Trzeba cierpliwości i za godzinę będzie z tego pyszna masa. Masa zgęstniała, teraz przekładam do foremki i za chwilę będziesz zajadał, patrz. Teraz zostawiamy do wystudzenia, a potem będziesz testował. Kroimy, jesteś gotowy?
Już nie mogę się doczekać.
No wiem, trochę to trwało, ale efekt będzie warty czekania. Spróbuj.
No, jestem bardzo ciekawy. Uwaga.
Widzisz, jak łatwo można zrobić domowe krówki?
Prima sort.